Cześć, witajcie ponownie na naszym kanale. Dzisiaj przygotowałyśmy dla Was błędy w pielęgnacji, ale będzie to nietypowe ujęcie, ponieważ stale się mówi o tych samych błędach, powielane są w artykułach, na vlogach, oczywiście w wielu filmach, natomiast my dzisiaj troszeczkę inaczej podejdziemy do tego tematu i z Karoliną przede wszystkim przeanalizujemy kolejną ankietę. Tym razem, słuchajcie, ja będę analizować, ale zobaczycie, jak to wyjdzie. To jest naprawdę bardzo ciekawy eksperyment. Jednocześnie porozmawiamy o tym, jak podejść do pielęgnacji jeszcze bardziej świadomie. Myślę, że to Wam się naprawdę niezwykle przyda, jeżeli chodzi o interpretację działań poszczególnych, jeżeli chodzi o stosowanie kwasów, retinolu i wielu innych rzeczy, jak przygotować skórę do wielu zabiegów. Także to będzie bardzo ciekawe podejście. Jednocześnie kilka fajnych rozwiązań Karolina też Wam podpowie. Z doświadczenia opowiemy Wam o naszych zabiegach, co robiłyśmy wcześniej źle. Także mam nadzieję, że ten film Was zaciekawi. Analiza ankiety i jednocześnie bardzo fajny szereg porad. Także subskrybujcie nasz kanał, wpadajcie na Instagram i zaczynamy.
Słuchajcie dziewczyny, w jednym z ostatnich odcinków analizowałam Wasze ankiety, których jest naprawdę zresztą bardzo dużo w tej chwili.
Tak.
I słuchajcie, wpadłyśmy na taki pomysł, że może byśmy się dzisiaj zamieniły trochę rolami. Waszymi ankietami zajęłaby się Magda, która przeanalizowałaby je tutaj na kanale. Jestem ciekawa przede wszystkim, jak zinterpretuje odpowiedzi, jak dobierze odpowiednie składniki aktywne, kosmetyki, ale przede wszystkim też, no Ty masz duże doświadczenie, tak, bo znasz bardzo...
Mhm. No 10 lat branży kosmetycznej.
<laughs> No właśnie, słuchaj, znasz bardzo dużo kosmetyków, wiesz, jak działają konkretne składniki aktywne, więc jestem ciekawa po prostu, jak je połączysz, układając taką jedną kompleksową pielęgnację.
Tak. To jest bardzo trudne, bo tak naprawdę kosmetolog ma bardzo szeroką wiedzę i też taką, ja mam wrażenie, że wyprzedzającą dany problem. Ona też widzi ogólnie dane na przykład zagadnienie, tak?
Mhm.
Więc to też jest bardzo trudne tak złapać wszystko całościowo. Natomiast muszę Wam powiedzieć, że ja wiele mam od Was zapytań, jak powinna wyglądać ta pielęgnacja, ale też słuchajcie, bardzo często jest też tak, że ja odsyłam Was do Karoliny, proszę, żebyście wypełniły ankietę, że to jest taka kompleksowa pielęgnacja, że ja nie jestem kosmetologiem, ale tak.
Ale bardzo dużo osób myśli właśnie, że jesteś kosmetologiem.
Tak, zdarzyło się i też niejednokrotnie się na tym złapałam. Także słuchajcie, przechodzimy do analizy ankiety i zobaczymy, co z tego wyjdzie. Słuchajcie, ankietę wypełnia osoba, która jest powyżej 50 roku życia, ma cerę mieszaną i przede wszystkim zależy jej na redukcji rumienia, uszczelnienia naczyń krwionośnych, więc oczywiście mamy tutaj do czynienia z cerą naczynkową.
Bardzo możliwe, ale bardzo możliwe jest też tak, że osoba wypełniająca ankietę źle interpretuje swoją skórę na przykład i rumień może być niezwiązany na przykład właśnie z cerą naczynkową, a na przykład z zaburzoną barierą hydrolipidową, z jakimś podrażnieniem.
Mhm. Tak. No i tutaj świetnie, że jest możliwość załączenia zdjęcia. Pamiętajcie o tym, żeby one były w dobrej jakości, bo Karolina wtedy może po prostu zinterpretować chociażby zdalnie właśnie no, kondycję Waszej skóry, tak?
Mhm. Tak.
Opisz proszę swoją dotychczasową pielęgnację poranną i wieczorną. No i tutaj osoba, która wypełniła ankietę, jest to oczywiście kobieta, jedna chyba z naszych widzek, bo słuchajcie, już tak kojarzę po imieniu i nazwisku. Zresztą tutaj na bieżąco często przewijają się Wasze komentarze, więc my Was doskonale znamy.
Mhm, tak.
Często jak dzwonicie, to jest naprawdę bardzo miłe, że pojawiają się osoby, które my już po prostu kojarzymy z Komentarze na Instagramie, na YouTubie, więc jest nam mega miło, zwłaszcza kiedy wypełniacie nasze ankiety i korzystacie przede wszystkim z naszej pomocy.
Tak. To już są bardziej też takie nasze trochę koleżanki, z którymi rozmawiamy, więc...
Tak. Tak. Tak, to są też takie jednocześnie internetowe przyjaźnie, to nazywam, bo naprawdę wielokrotnie wymieniamy się uwagami na temat nowości, różnych produktów, polecamy sobie.
Mhm. Tak, dla nas, no tak.
Karolina też, prywatnie, prawda?
<laughs> Dla nas te uwagi też są bardzo cenne tak naprawdę, jak Wam się sprawdzają właśnie z podziałem, jaki macie typ skóry, jakie macie problemy i które kosmetyki dla Was są właśnie...
Zdarza się. Dobra, albo też często nam mówicie o nowościach.
Mhm, tak.
I to też jest bardzo fajne, ponieważ właśnie my jesteśmy, słuchajcie, przed wylotem na targi, więc jeżeli mamy sprawdzić daną markę, to czemu nie, prawda?
Oczywiście.
Będziemy dla Was też takie wydarzenie relacjonować. W ankiecie pojawia się pytanie, opisz proszę swoją dotychczasową pielęgnację poranną i wieczorną, uwzględniając przy tym dokładne nazwy produktów. No i to jest dla nas bardzo cenne, tak samo jak i zdjęcie, ponieważ jednocześnie możemy sprawdzić skład, Karolina może się do tego odnieść, bo często dany kosmetyk może wywołać podrażnienie, bo na przykład używacie nie takiej formy witaminy C. Tutaj naprawdę metodą prób i błędów można dojść do tego, co się dzieje, prawda?
Mhm, dokładnie.
Więc przede wszystkim pojawia się tutaj krem marki Heimish Artless Glow Base SPF 50. Natomiast na wieczór mamy produkt apteczny i krem z cynkiem i miedzią. Natomiast słuchajcie, tak naprawdę można rozbudować tę pielęgnację, bo stwierdziliśmy, że ona jest taka, powiedzmy, bardzo podstawowa.
Mhm.
I tutaj pojawia się moment, kiedy dodajemy antyoksydanty, chociażby krem na przykład z BasicLab albo nowe serum z Veoli z 15% witaminą C.
Mhm. Zgadzam się, jak najbardziej.
O, Karolina mi tutaj, słuchajcie, pilnuje, ale to jest bardzo dobrze.
<laughs>
Powiem Wam, że stresuję się.
Nie ma czym, coś ty, dawaj.
Słuchajcie, przede wszystkim Veoli ma bardzo fajną witaminę C, ponieważ nie wywołuje podrażnień skóry przy różnych typach, prawda?
Ty mówisz o tej nowej Good to See You.
Tak, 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 tak.
Mhm.
Good to see you to jest 15% witamina C w postaci Etylo 3.0, tak?
Tak.
No więc ona raczej nie wywołuje podrażnień przy wielu typach cery i zwłaszcza przy cerze naczynkowej, która no, nie może używać kwasu askorbinowego. Taką akurat rekomendujemy formę witaminy C. Ona się sprawdza świetnie.
Znaczy, może, nie może, może stosować kwas askorbinowy w niskich stężeniach, natomiast no, zdecydowanie bardziej rekomendowana jest witamina C etylowa lub glukozyd askorbylu.
Tak. Mhm. Dobra.
Tetra również. Więc to są takie no, trzy formy witaminy C, które najlepiej się sprawdzą, jeżeli...
No tak. My bardzo lubimy tetrę.
Tak, <laughs> zdecydowanie.
Także pojawia się kolejne pytanie, czy osoba, która wypełnia ankietę, stosuje kosmetyk z retinolem, z kwasami? No i tutaj padło pytanie, że nie. Generalnie muszę Wam powiedzieć, że w cerze naczynkowej mamy również taki film poświęcony temu tematowi. Można jak najbardziej stosować, tylko wystarczy obejrzeć film i już będziemy wiedzieć, jak to zrobić.
Mhm.
Mamy naprawdę bardzo fajne wprowadzenie. Karolina przygotowała dla Was plan pielęgnacyjny o cerze naczynkowej. No to świetnie wyszło.
Tak. Zwróć uwagę jeszcze na to, że pani przy opisywaniu pielęgnacji porannej nie powiedziała, czym zmywa,
Tak. Tylko wieczorem.
tak, jest informacja tylko, czym zmywa wieczorem. Być może być też tak, że pani na przykład w pielęgnacji porannej nie używa na przykład produktów myjących, a może być też tak, że używa inne produkty, o których tutaj nie wspomniała, więc
Tak. Bardzo często pomijamy w tych ankietach, bo nie chce nam się wypisywać. To jest bardzo cenne.
no tak, a to jest istotne, bo na przykład tutaj może też tkwić rozwiązanie waszego problemu, jeżeli chodzi o jakieś podrażnienia na przykład.
Tak. A może czegoś na przykład brakuje i skóra, nie wiem, nie jest tonizowana odpowiednio i tak dalej, i tak dalej.
Okej, czy odczuwasz uczucie ściągnięcia suchości po umyciu? Tak, więc no tutaj już mamy sygnał, że coś się dzieje, że skóra jest nieodpowiednio nawilżona.
A produkt, który Pani stosuje, jeżeli chodzi o pielęgnację wieczorną, bo tutaj mamy informację, jest to delikatny produkt, więc nie powinien powodować takiego uczucia, więc ja bym tutaj bardziej nie szukała przyczyny w produkcie myjącym, tylko gdzieś w jakimś innym kosmetyku w pielęgnacji.
No może być też zaburzona bariera hydrolipidowa, skoro czujemy ściągnięcie, prawda?
Może być też tak, jak najbardziej. Zwłaszcza, że Pani tutaj pisze, że jej cera jest wrażliwa i dodatkowo przetłuszcza się w strefie T, co nie jest wykluczone przy zaburzonej barierze hydrolipidowej, bo nasza skóra po prostu na skutek tych brakujących lipidów wytwarza tego sebum znacznie więcej, więc tak, dokładnie, broni się, więc jak najbardziej może tak być.
Wrażliwa. Tak. Broni się. Kolejna ważna rzecz, jak często wykonujesz peeling? Tutaj padło pytanie, że nie używam peelingu. No generalnie złuszczenie przy cerze naczynkowej też jest jak najbardziej rekomendowane, tylko bardzo delikatne, raczej peelingi enzymatyczne, więc rezygnujemy, nawet rozmawiałyśmy ostatnio, słuchajcie, o skórze głowy, że rezygnujemy również w tym przypadku z takich drobnoziarnistych rozwiązań, więc jak najbardziej teraz enzymy są fantastyczne rozwiązaniem, bo są bardzo delikatne.
Tak.
Okej, czy w swojej codziennej pielęgnacji stosuję kremy z filtrem? No to oczywiście tak, pojawił się Heimish, więc to już jest produkt.
Ja jeszcze dodam od siebie, jeżeli chodzi o peelingi, to zdecydowanie warto je stosować, zwłaszcza że mamy tutaj do czynienia ze skórą dojrzałą.
Tak.
I przy takich, tak, raz, że ją stymulujemy, a dwa, że skóra dojrzała, no to już te procesy keratynizacji, czyli złuszczania takie naturalne, które zachodzą w naszej skórze, są trochę wydłużone, więc my tymi kosmetykami warto, żebyśmy wspomagały po prostu te procesy i na bieżąco usuwały te zrogowaciałe komórki, tak?
Którą też stymulujemy, prawda, jednocześnie. Kolejna bardzo cenna dla nas informacja to, czy jesteście pod opieką dermatologa. Ponieważ bardzo często jest też tak, że prowadzicie na przykład różnego rodzaju terapię, stosujecie leki doustne, chociażby witaminę A, czy różnego rodzaju, no tak, tak.
Maści dermatologiczne na przykład.
To jest bardzo cenne i wtedy kolejne pytanie, czy na przykład występują u Was jakieś choroby, alergie i czy to wszystko się łączy, bo jednocześnie Karolina prowadzi takie osoby i wtedy zaleca inną pielęgnację.
Tak. Tak, mam dwie takie klientki tutaj, które właśnie są w trakcie leczenia dermatologicznego. Jedna z nich stosuje właśnie witaminę A w formie doustnej, czyli izotretynoinę, bardzo też popularny lek.
No właśnie.
Bo i też druga z nich stosuje maść dermatologiczną, więc tutaj jak najbardziej jesteśmy w stanie wesprzeć tak naprawdę to leczenie dermatologiczne kosmetykami, czyli układamy odpowiednią pielęgnację nawilżającą, regenerującą, która będzie tak naprawdę wspomagać.
Tak. Dokładnie, to też nie jest tak, że jeżeli stosujecie właśnie różnego rodzaju leki, to nie możecie korzystać na przykład z takiej dostępnej w drogerii pielęgnacji, bo ona jest generalnie bardzo mocno nawilżająca, ma dużo antyoksydantów i faktycznie wspomaga to działanie, tak?
Tak.
Bo przede wszystkim przy stosowaniu takich terapii bardzo często Wam się przesusza po prostu skóra i potrzebujecie ogromnego nawilżenia.
Więc to jest najważniejsze. No i oczywiście jest takie pytanie, które moim zdaniem jest bardzo cenne i to często pomaga. Czy w ostatnim czasie miałaś wykonywane jakieś zabiegi z zakresu kosmetologii, medycyny estetycznej czy chirurgii? Bardzo często, nie wiem, na przykład klientki stosują botoks i się pytają, czy mogą korzystać z danych urządzeń, z danej pielęgnacji, czy nie podrażnią skórę, albo na przykład mają, nie wiem, mikronakłuwanie, tak? No tutaj jest na przykład szereg naprawdę wielu zabiegów, które możecie też również wykonać w domu.
Tak.
To też piszcie, bo to też jest niezwykle cenne. No i ostatni punkt to jest załączenie zdjęcia, więc ja już tutaj wiem, kto wypełnił tą ankietę. No i to jest właśnie to, co mówiłyśmy Wam, że znamy Was na bieżąco, że to jest naprawdę miłe, kojarzymy Was, więc bardzo się cieszymy, że wypełniacie tę ankietę i macie do nas zaufanie.
Tak.
No i tutaj widać, no Karolina też interpretowała to zdjęcie, że przede wszystkim powinno być też dobrej jakości. Pamiętajcie o tym, że niezwykle jest ważne światło, tak?
Tak.
Zróbcie w świetle dziennym. Najlepiej po prostu stańcie przed oknem i tak naprawdę bardzo fajnie załączyć 4 zdjęcia.
Tak.
Czoła, policzków obu, brody, oczywiście też na przykład szyi, albo też całej twarzy, nosa, tak, z bliska.
Nosa.
No i wtedy Karolina naprawdę może Wam no, bardzo pomóc moim zdaniem, bo wszystko po prostu widzi.
No to nie muszą być nawet zdjęcia, na których widać całą twarz, tak?
Tak.
To mogą być zdjęcia gdzieś tam, nawet niektóre dziewczyny właśnie wysyłają, że oczy są zamazane, jakby te zdjęcia tylko służą jedynie, tak, okej, no ale mnie to absolutnie nie przeszkadza.
Tak. Ale czują się bezpiecznie wysyłając to zdjęcie, tak?
Dla mnie jest najważniejsze, żebym po prostu miała wyraźnie ujętą tą partię twarzy, która właśnie jest problemowa, a najlepiej jakbym miała już całą twarz, bo wtedy jestem w stanie też zobaczyć, czy na przykład problem występuje na całej twarzy, czy obejmuje jedynie na przykład strefę T, bądź jakieś inne obszary.
Tak. Dokładnie, więc pamiętajcie, że też jakość tego zdjęcia jest ważna, więc no generalnie tutaj stwierdziłyśmy, że może to być na przykład atopowe zapalenie skóry, ale nie musi, więc to jest kwestia po prostu, żebyśmy dalej analizowały, dalej tak naprawdę szły w korespondencję, tak? No bo Karolina tak naprawdę...
Znaczy, ja bym też tak nie szła do końca w kierunku atopowego zapalenia skóry, ale tak pomyślałam o tym, ponieważ pani wspomniała, że jest alergiczką.
Tak.
Objawy, o których pisała i też zdjęcia mogą na to wskazywać, ale to nie jest tak powiedziane, że już, że pani ma AZS i że trzeba całkowicie zmieniać na pielęgnację.
Tak.
Tutaj fajnie sprawdziło, a może nie, może Ty powiesz, co by się fajnie sprawdziło, na przykład jakbyś miała ułożyć pielęgnację, powiedzmy pielęgnację wieczorną, czy masz jakieś takie w głowie?
Mhm. Znaczy słuchajcie, no to jest skóra, która ma przede wszystkim popękane naczynka, ma wyraźny rumień, więc potrzebuje przede wszystkim wyciszenia, więc dużo też produktów z różą na przykład damasceńską się sprawdzi. Mamy też serię na przykład Heimish, tak?
<laughs> Pomyślałam właśnie o tej serii.
Także no, generalnie wydaje mi się, że po prostu wyciszanie tej skóry i jednocześnie rozjaśnianie naprawdę Wam się sprawdzi, bo jednocześnie działacie anti-aging, rozjaśniająco, przede wszystkim też łagodząco na skórę. No i też to nie jest bardzo inwazyjna pielęgnacja. Mocno tutaj stawiamy na nawilżenie. Róża damasceńska, w ogóle hydrolaty z róży bardzo ładnie nawilżają, koją skórę, wyciszają ją, więc w pierwszej kolejności ja bym zarekomendowała krem marki Heimish.
Dobra, ja mam pytanie, tak ciekawości, czy zgadłabyś, o jakiej emulsji pomyślałam w pierwszej chwili, która mogłaby się właśnie przy takiej skórze sprawdzić?
Tak. No wydaje mi się, że to jest BasicLab.
O nie, ja...
Nie?
A tak, tak, jeżeli chodzi o emulsję, tak, to jak najbardziej, ale jeszcze o esencji na przykład?
Ceramidami. Znaczy tak, no tonik marki Unique jest świetny, bo ma galaktomyces, fermenty, ma tak naprawdę filtra z róży.
Mhm. Super. Ja jeszcze pomyślałam o VT, esencji.
Też bardzo łagodzące produkty.
Ewentualnie toniku, bo to jest tak naprawdę, no można, u nie wszystkich skór tak naprawdę sprawdzi się aż tak rozbudowana pielęgnacja warstwowa.
Tak. Mhm.
Natomiast no ta emulsja z VT to ona jest bardziej taka troszkę w formie kremu delikatnego.
I poleciłam Wam wersję Tiger, bo ona jest też wzbogacona o lukrecję, która wygładza, przepięknie daje efekt i rozjaśnia.
Tak. I rozjaśnia. Mhm.
Także lukrecja w ogóle ma takie fantastyczne działanie w ogóle w kosmetykach, także no to tak z mojej strony ja bym Wam poleciła. Jeżeli chodzi o tę wersję, no to Tiger.
Mhm.
Ona jest taka bardziej bogata, odżywcza. No myślę, że tutaj nadajemy na tych samych falach, jeżeli chodzi o polecenia, ale to też świadczy o tym, że ja słucham Karoliny.
Mhm. Ale my ze sobą też przede wszystkim dużo rozmawiamy, więc ja też już wiem, jakie produkty Magdzie się sprawdzają, też my same testujemy bardzo dużo, ale tak naprawdę Ty polecasz gdzieś tam swoim koleżankom, swoim obserwatorkom, ja układam pielęgnację, no po znajomych, więc generalnie tego doświadczenia mamy już sporo.
Tak. Tak. Mamie układasz pielęgnację.
Mamie układam pielęgnację, znaczy no ja wszystkim dookoła generalnie, czy ktoś chce, czy nie chce.
Mamie.
<laughs>
Ja moje tak, <laughs> coś też. Słuchajcie, wypełniając ankietę po prostu naprawdę warto skorzystać z takiego doświadczenia, bo jednocześnie widzicie, my mamy też feedback, więc no, jeżeli komuś coś nie sprawdza, no to dalej drążymy temat, co tu się dzieje, co może pomóc, więc myślę, że taka analiza będzie świetna.
Mhm. Jasne.
Więc słuchajcie, teraz przejdziemy do takich trzech błędów pielęgnacyjnych i tutaj Wam dużo podpowiem o tej kwestii, które myślę, że Wam uświadomią wiele rzeczy, a jednocześnie jest to nadal nieomówiony temat.
No tak jak wspomniałaś właśnie o tej różanej serii marki Heimish, to ja uważam, że to są absolutnie świetne kosmetyki, które sprawdzą się no nie tylko tak naprawdę w przypadku cery naczyniowej, ale są bardzo uniwersalne i tutaj w wielu przypadkach naprawdę będą świetnym rozwiązaniem. Natomiast to nie jest taki błąd pielęgnacyjny, ale bardzo często jest tak, że jeżeli dany producent wypuści kosmetyki oparte o dane składniki aktywne, czyli wypuści linię kosmetyków na przykład z różą damasceńską, to nie jest błąd, tak jak już wspomniałam, ale tak naprawdę z doświadczenia już mogę powiedzieć, że żeby odpowiednio zadbać o skórę, no to bardzo często musimy działać wielokierunkowo.
Tak.
Dlaczego? Dlatego, że no nigdy to nie jest tak książkowo, że nasza cera jest sucha i ona jest tylko sucha, albo nie jest tak, że ona ma na przykład tylko zmarszczki i tyle. Są jeszcze też przebarwienia, suchość i w ogóle bardzo często nakłada się wiele problemów jednocześnie, więc wydaje mi się, że o ile produkty na przykład mogą być świetne, tak w całej serii no niekoniecznie się...
No ale no bo to jest powielanie tych samych składników aktywnych, prawda?
Tak.
Więc jeżeli cały czas dokładamy chociażby 20 razy różę damasceńską w każdym z kosmetyków, no to jest tego za dużo.
Mhm.
Tak samo jak kiedyś Karolinie się pytałam, czy dobrze nasz... O, to jest dobry przykład, bo ostatnio rozmawialiśmy o tym, że na przykład mam serum z witaminą C i mam też krem z witaminą C.
Mhm.
No i Karolina powiedziała, że okej, może wystąpić podrażnienie, bo będzie zbyt duża dawka tej witaminy C i za dużo jakby dokładasz właśnie tego składnika w każdym kolejnym kroku, więc...
Mhm. Tak. Ale też tak z drugiej strony po co w sumie? Jest tyle składników aktywnych, że naprawdę jesteśmy w stanie sobie zbudować bardzo ciekawą, wartościową pielęgnację Tak naprawdę w oparciu o różne produkty, tak?
Ja czasem żałuję, że mnie nie widzisz w łazience, bo to jest tak, o, dzisiaj witamina C, ale tutaj mamy peptydy.
Znaczy, szczerze, ja też tak bardzo często robię, ale to też z uwagi na to, że testuję sobie różne opcje. No i też moja skóra to jest właśnie taki tester trochę. <laughs>
Już niedługo na sklepie będą nowości BasicLab, my też je testujemy i właśnie tak o tym pomyślałam, że z Karoliną testujemy obie inne konsystencje, mamy zupełnie też inne upodobanie, jeżeli chodzi o działanie kosmetyków, więc słuchajcie, no to jest bardzo ciekawe, ale jednocześnie właśnie nie nakładajmy wielu warstw tymi samymi składnikami.
Mhm, tak. Tak.
Nie atakujmy, po prostu nie dokładajmy po co. Możemy sobie naprawdę zbudować bardzo ciekawą pielęgnację opartą na takim troszeczkę kaskadowym ułożeniu tych składników aktywnych, tak?
Mhm.
To super sprawdza się.
Tak. Mhm.
Słuchajcie, kolejny taki troszeczkę mit kosmetyczny i też błąd jednocześnie, to to, że zamiast na przykład retinolu stosujemy kwasy, że uznajemy, że to jest to same działanie, identyczne.
Mhm.
Oczywiście kwasy, tutaj rozmawialiśmy z Karoliną, że są też wybrane kwasy, które stymulują oczywiście do odbudowy, tak, do przede wszystkim przebudowy skóry, to jest właśnie cenne słowo, przebudowa skóry, tak jak retinol, ale retinol jest jednak najbardziej przebadanym składnikiem anti-aging, który faktycznie działa i spłyca zmarszczki, więc no tutaj mylenie jakby obu składników, też jednocześnie łączenie działania,
Mhm. Do przebudowy skóry. Mhm. Tak. Zresztą trzeba pamiętać o tym, że kwasów mamy tak naprawdę bardzo dużo, a każdy kwas wyróżnia się jakimś takim szczególnym działaniem. No, wszystkie będą gdzieś tam, tak, no działały rozjaśniająco, będą też delikatnie złuszczająco, ale każdy z nich się jednak czymś tam wyróżnia.
tak, złuszczająco delikatnie, mhm.
Natomiast no, retinol jest znacznie bardziej taką skuteczną substancją, która tak naprawdę dociera już, tak, która już dociera właśnie na przykład do skóry właściwej.
Tak, aktywnie działającą, prawda?
To znaczy po przekształceniach zamienia się w kwas retinowy, który działa już w skórze właściwej. Czyli tak naprawdę takimi kosmetykami z kwasami nie jesteśmy w stanie działać aż tak głęboko.
Mhm.
A jeżeli chodzi o zabiegi, no to jesteśmy w stanie przejść do tych głębszych warstw naskórka.
Tak.
Natomiast no, jeżeli chodzi o kosmetyki, to oczywiście możemy sobie złuszczyć tą skórę i działać wielokierunkowo, natomiast one aż takiego działania stricte stymulującego nie posiadają, więc
Ale Karolina znalazła, słuchajcie, kolejny patent właśnie na kwasy. Przejdziemy może do ostatniego jednocześnie.
tak, słuchajcie, jeżeli na przykład wykonujecie sobie w waszej pielęgnacji domowej, w takim waszym domowym spa, złuszczanie za pomocą peelingu kawitacyjnego, a wiem, że bardzo często właśnie wprowadzacie sobie ten zabieg do siebie, do pielęgnacji domowej, to zapominacie o tym, żeby tą skórę rozpulchnić.
Tak.
To jest bardzo ważne, dlatego że to umożliwia też dokładne jej oczyszczenie właśnie za pomocą tego peelingu kawitacyjnego.
Tak, ale taki efekt będzie wow, że faktycznie.
Ale efekt będzie wow, dlatego że no już odchodzi się od stosowania tych parówek i od tej gorącej pary na skórę, która też rozszerza naczynia krwionośne. Dobra, ja już się rozgaduję bardzo, ale chodzi o to po prostu.
W skrócie.
W skrócie. Bardzo fajnym rozwiązaniem jest nałożenie sobie peelingu kwasowego.
Tak.
Tutaj na przykład u mnie, tak, wykonujemy demakijaż, nie tonizujemy skóry.
Na początku demakijaż, czyli żel.
Nakładam sobie peeling i tutaj ja na przykład ostatnio sobie testuję peeling z BasicLab, zarówno niebieski, jak i zielony, więc one...
Tak. Mhm. A to ja Innofarm.
A, Inofarm, no właśnie. No to on świetnie, świetnie sprawdzi się właśnie przed peeling kawitacyjnym, czyli najpierw sobie nakładamy peeling kwasowy, następnie wykonujemy kawitację, na przykład właśnie na jakimś toniku, na jakiejś esencji, która na hydrolacie, tak, tutaj dowolny produkt tak naprawdę.
Kawitację. Hydrolacie.
I po skończonym peelingu możemy sobie stonizować tą skórę, nałożyć serum, bądź możemy też maskę.
Tak.
Zależy tak naprawdę, jak bardzo chcemy rozbudować tę pielęgnację, czyli na przykład już tak przedstawię taką rozbudowaną pielęgnację.
Do brzegu.
<laughs> Dobrze, do brzegu.
<laughs>
Tak, więc po kawitacji tonizujemy skórę lub nie, nakładamy maskę, po masce zdejmujemy maskę, nakładamy serum, następnie krem i kończymy całą pielęgnację.
No zamykamy ją tak naprawdę, ale muszę Wam powiedzieć, że to jest świetny patent, bo skóra jest naprawdę oczyszczona, odświeżona, ona naprawdę jest pełna blasku, to jest też taki patent.
Tak.
Ja na przykład robiłam odwrotnie, ale powiedziała, że oba sposoby są fajne, ale jakby rekomenduję bardziej nakładanie, rozpróżnianie tej skóry właśnie kwasami najpierw i to jest super patent, także myślę, że to jest właśnie taki moment, kiedy omówiłyśmy Wam trochę inaczej te błędy, a jednocześnie złe założenia w pielęgnacji, albo bardzo często właśnie troszeczkę inne kroki zamieniamy i mamy de facto wspaniałą pielęgnację.
Tak. Mhm.
Także jestem bardzo ciekawa, z jakich na przykład błędów pielęgnacyjnych się do tej pory możecie troszeczkę pośmiać w sumie, poopowiadać nam.
No to fajnie się to czytało generalnie, jak w którymś tam z ostatnich filmów właśnie opowiadałyście nam o waszych błędach, które też tak naprawdę no, nie wiedziałyście o tym, tak?
Tak.
My też popełniałyśmy wiele błędów, Magda też o swoim opowiadała, dlatego no, napiszcie nam w komentarzu, z jakimi błędami wy wcześniej miałyście do czynienia, których nie wiedziałyście tak naprawdę, że nie powinnyście wykonywać, tak?
Dokładnie, także czekamy na Wasze komentarze, będziemy je chętnie czytać, jednocześnie chętnie komentować i wymieniać się uwagami. Także mam nadzieję, że dzisiejszy materiał Wam się spodobał. Pracujemy też nad nową aranżacją z Karoliną, więc już niedługo nasze studio będzie w przebudowie, więc będziemy Wam wszystko pokazywać.
Mhm.
Po kolei będzie też naprawdę ciekawy wyjazd, także mam nadzieję, że wszystko przed nami, także wszystko będziemy relacjonować.
Tak. Dużo będzie się działo.
Subskrybujcie koniecznie kanał, wpadajcie na Instagram i widzimy się w kolejnych filmach. Trzymajcie się, cześć!